Pakujemy sobie paczkę. Yy, są to fajerwerki ze strony piroart kropka p l. Yy, chciałem tu jeszcze tutaj pokazać. Yy, jedna paczka petard Jum Bum z klaska została mi z zeszłego roku. Więc zaczynamy. Więc tak, tutaj paragon. Nie wiem, czy widać. Wydałem y, dwieście pięćdziesiąt jeden złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze z, przes-, z przesyłką. No więc tak. Y, pięć metrów lądu. Petardy Jum Bum. Y, petardy osiem pięć dziewięć Triplexa. No i tak, wyrzutnia Song trzydziestosiedmiostrzałowa. Wyrzutnia Viserion trzydzieści sześć strzałów. Jest to nowość od Triplexa. Zobaczymy, jak się spisze. I wyrzutnia J W dziewięćdziesiąt. Dziękuję za obejrzenie filmu. Drugiej części możecie się spodziewać, y, w połowie grudnia. Chciałbym pozdrowić forum fajerwerki kropka p l. No i zachęcam Was do polubienia mojego kanału. No i to było na tyle. Na razie.